Toad Arabia X.
To mój mały brat. To mama świnka. A to
Jan Paweł II. Toad Arabia X. XD i LOL.
Peppa i George jadą dzisiaj w odwiedziny do kuzynki Chloe.
Dzisiaj odwiedzimy kuzynkę Chloe. Poznacie też nowego...
Stachu?
O kurwa! Peppa z rodziną dojechali na...
Ruchanie.
Witajcie wszyscy.
Witaj, Peppo i George'u.
To jest Chloe, starsza kuzynka Peppy i George'a.
A gdzie jest nasz nowy...
Stachu? Stachu?
O kurwa!
Czy to jest mała...
Pedałka.
Nie, to jest...
Kutas.
O, szkoda, że to nie dziewczynka. Szkoda.
George jest zadowolony, że...
Maluszek jest za mały, żeby bawić.
Rucha.
George, maluszek nie chce się z tobą.
Rucha.
On chce się bawić.
Rucha.
Mną. Peppo, dzidziuś jest za mały, żeby bawić się piłką. Nie chce bawić się dinozaurem ani piłką. To co może robić? On tylko je i śpi.
Stachu?
I nic więcej. Ciociu Świnko, czy Tak, ale bądź bardzo ostrożna.
Wyruchać dziecko.
Proszę, weź.
Kruszwila. Kruszwil.
Tak ma na imię dzidziuś.
Kruszwil.
Takie wielkie imię dla takiej malutkiej świnki.
Całkiem miły. Nawet jak na chłopca.
O kurwa!
Myślę, że trzeba zmienić pieluszkę.
Kruszwila.
To okropne.
Peppo, kiedy ty byłaś mała, też nosiłaś pieluszki.
Wcale.
<laughs>
Mamo, mogę się pobawić z Peppą i George'em w ogrodzie?
Tak.
Pokażę ci, jak jeść ciasteczka Oreo.
Co mam robić?
Weź jedno.
Jest możliwe.
Przekręć.
Jeszcze jak?
Polisz.
A można jak najbardziej.
Zamocz. I zjedz.
Jak mi dadzą, to jem.
Ale zamocz.
Nie.
Tata, patrz!
Tylko Oreo.
Oreo, Oreo.